Na placu budowy przy ulicy Łukasiewicza w Płocku pracują studenci budownictwa Politechniki.
Pracowałem trochę na budowie, więc wiedziałem mniej więcej co i jak, więc mogłem również pomóc. A wakacje studenci nie mają co robić, więc biorą się za takie różne dziwne rzeczy.
O zagospodarowaniu parku wokół uczelni myśleli już od kilku lat. W tym roku udało się im przygotować projekt, zebrać pełną dokumentację, pozwolenia i pieniądze. W sumie 30 tysięcy złotych.
Zebraliśmy grupę, która będzie pracowała przy realizacji tego projektu. Sami stworzyliśmy właśnie projekt budowlany, wszystkie rysunki, wszelkie formalności, których było tutaj bardzo wiele.
Budowa skweru to nie tylko pomysł na zagospodarowanie parku, ale też okazja, by w praktyce wykorzystać zdobytą podczas zajęć na Politechnice wiedzę.
Ja zawsze uważałem, że to jest bardzo dobry sposób na przełożenie tej studenckiej teorii na praktykę.
Skwer ma służyć wszystkim studentom Politechniki, głównie jako miejsce odpoczynku w przerwach od zajęć.
Znajdzie się na nim szereg ławek. Głównym takim elementem będzie ławka w kształcie cyrkla, która stanowi logo naszej filii tutaj Politechniki Warszawskiej w Płocku.
Prace prowadzone są pod czujnym okiem kadry Politechniki.
Zawsze znajduje się taka grupa jakby pozytywnie zakręconych ludzi, którzy podejmują tego typu wyzwania.
Skwer ma być gotowy na rozpoczęcie roku akademickiego. To rok wyjątkowy dla płockiej filii Politechniki Warszawskiej, bo łączy się z obchodami 50. rocznicy powstania uczelni w Płocku.